Na leszczyńskim rynku młodzież zorganizowała wiec poparcia L G B T, manifestując tym swój sprzeciw wobec homofobii. Skrót L G B T plus zawiera w sobie słowa lesbijki, geje, osoby biseksualne i transpłciowe. Za plusem kryją się pozostałe, pomniejsze seksualności i tożsamości płciowe, w tym między innymi osoby aseksualne. Organizatorzy wiecu przekonywali, że nie stoi za nimi żadna organizacja, partia ani ugrupowanie polityczne.
Inicjatywa wyszła od naszej wspólnej znajomej, która należy właśnie do osób L G B T Q plus. I po-, i to też jest, e, odzew na ak-, obecną sytuację, która ma miejsce, to, to cała nagonka właśnie na te osoby i że to jest ideologia, to nie jest ideologia i dlatego.
Tak, nie zgadzamy się z aktualną sytuacją w Polsce. Myślimy, że powinniśmy być bardziej tolerancyjnym społeczeństwem. Wszyscy powinni znaleźć u nas swoje miejsce i nie powinniśmy się bić. Możemy żyć wspólnie.
Wśród protestujących przeciwko homofobii były zarówno osoby hetero, bi, jak i homoseksualne, a także ich sojusznicy. Wszyscy zgodnie podkreślali swój brak zgody na jakąkolwiek formę przemocy, zarówno fizyczną, jak i psychiczną czy werbalną, bo żaden człowiek nie powinien się bać ani czuć się prześladowany.
Przyszłam tutaj na wiec, ponieważ chciałam pokazać i chciałam walczyć o to, żeby każdy mógł być szczery, każdy mógł powiedzieć otwarcie, że jest osobą biseksualną. Tak jak ja się nie boję, żeby nikt się nie musiał bać, żeby nikt nie doznawał tego zastraszania, żeby nikt nie słyszał rzeczy typu... Żeby nikt nie słyszał rzeczy typu zgiń, umrzyj, nic nie znaczysz. Każdy znaczy, każde życie znaczy i każdy jest ważny. Każde życie i mam nadzieję, że to w końcu dotrze do ludzi, którzy są przeciwni.
Z Warszawy do Leszna specjalnie przyjechała Beata Kawka, aktorka i była dyrektor artystyczna Teatru Miejskiego w Lesznie.
Za młodzieżą, mimo tego, że stara jestem, ale mam małe, młodą córkę w waszym wieku i myślę sobie, że Jezus...
Po wyprodukowaniu spektaklu Projekt Laramie stała się twarzą kampanii przeciw homofobii.
Laramie jest mniej więcej tej wielkości co Leszno. Nie wiem, jak jest w Lesznie z homofobią, nie spotykałam się, jak tu byłam. Natomiast popatrzcie sobie, bo Matthew Shepard to był chłopak, którego zabito po nic. Tylko dlatego, że ktoś znienawidził, ktoś powiedział, że on jest za otwarty, za liberalny, on podkreślał swoją inność i za to zginął. Więc bardzo bym chciała, żeby to się nie wydarzyło u nas, w naszym kraju, bo tam to się wydarzyło i sprawiło ból całej Ameryce. W Polsce mm, możemy tylko mówić o samobójstwach ludzi, którzy czują się inni. Nie pozwólcie, bardzo was proszę, żeby ktoś czuł się inny. Bądźmy razem i czujmy się wszyscy równi. Bardzo wam dziękuję.